Pamiętasz w ogóle, kto wysłał te rzeczy?
Maksio.
Maksio.
Pisałam z nim.
Tak?
Mhm.
Ja już nawet nie pamiętam, kiedy ja wrzuciłem ten film z paczką z nim, bo mieliśmy to...
We wrześniu jakoś.
Ale będzie banger. Marcia, może najpierw nagrajmy, a potem zrobisz zapowiedź, bo jak zrobisz zapowiedź, a się okaże, że nie nagramy tego, to będzie słabo.
No i już. Tylko wybiel mi zęby później w programie.
Dobrze. <laughs> Nie mam takiego plugina chyba, żeby wybielać zęby w Vegasie.
Ja mam. No bo mam pomadkę ciemną bardzo i to bardzo widać. W ogóle ludzie cały czas mnie subskrybują, a ja nic nie wrzucam od dawna. Cześć mała.
Mała wiesz, że w Korei jedzą koty?
A to nie w Chinach?
Nie wiem, gdzieś, albo w Wietnamie?
Dobra, nagrywamy, co?
Tak, dzisiaj będziemy jeść koreańskie jedzenie i zaczniemy od małej. <laughs> A potem zjemy dyzię. Kokoszko, dziękuję, że ze mną nagrywasz. Pokaż pierścionek.
Dziękuję, że ze mną jesteś.
Jak jesteś gotowa, to powiedz. Powiedz hop.
Hop.
Siemka, ja jestem Adacho i dzisiaj będziemy nagrywać test koreańskiego jedzenia, które, no nie powiem, że pół roku temu, ale z 4 miesiące temu wysłał nam Maxplaier.
Hejka.
A ze mną jest Marcia, bo to Marcia też dostała to jedzenie.
Cześć.
Nawet dostaliśmy pałeczki i jeszcze z nich nie korzystaliśmy. Czekało to wszystko na ten moment. W zasadzie jest jedna rzecz, z której ja skorzystałem. Pamiętasz tego lizaka?
Ten lizak to jest taki viral na TikToku.
Nie wiem, nie śledzę TikToka, ale chcę, żebyś od niego zaczęła, bo to... A, jest tutaj, okej, ja zapomniałem, że to jest już rozpakowane. Jest tutaj też zupka, w zasadzie to jest kimchi, które chyba trzeba zalać wodą, ale nie wiem, czy dzisiaj będziemy to robić, chociaż ja jestem trochę głodny. Dzisiaj zamiast obiadu nagrywamy film. Marcia, i tak nie umiesz po koreańsku czytać.
To jest surowe i to się do zupy daje.
Też zatyczki do uszu?
No daj.
O, jeszcze jest miód z września. To są zatyczki do uszu, z których <laughs> korzystałem ostatnio.
Weź!
Musisz je założyć, bo inaczej lizak...
A nie mogę innych?
Nie ma innych, no musisz sobie radzić.
A poliżesz to? Czy to obrosło pleśnią?
Nie chyba. Chyba nie. Chyba po prostu...
Malutka, co ty robisz? Ej, Koko coś robi. Jejku, mała się bawi zabawką.
Jaką?
Ode mnie.
Pokaż do kamery zabawkę. Nie wiem, czy... No fakt, było to otwarte od dłuższego czasu. To jest folia bąbelkowa spięta taśmą. Okej, to nie musisz się jakoś szczególnie...
Wsysać.
Nie musisz się wsysać. Wystarczy, że to włożysz i odpalisz. Czekaj, żeby jeszcze nie było. Gdzieś tu była instrukcja, bo to chyba nie działa już. Czy to trzeba przytrzymać? Nie, trzeba przytrzymać, dobra.
Dobra, daj.
Wiesz, jak zrób sobie? Ty mnie słyszysz? Przytrzymać 3 sekundy.
Przytrzymałaś? Gra? To musisz ten, lizaka do mikrofonu. <laughs> Przygryź to zębami.
I cyk, prawa autorskie.
Ale włóż całego i przygryź go zębami. <laughs> Włóż całego lizaka i przygryź go zębami, bo wtedy najlepiej słychać. Już. <laughs> Dobra, Marcia. I nikt tego nie będzie rozumiał tak jak ktoś, kto sobie to włoży.
To na TikToku wyglądało fajniej, tak szczerze. Jakby lizak jest
Smaczny.
słodki strasznie. Gdzie to było? Tu?
Obojętny.
Ty, to się nie chce wyłączyć teraz.
Bo musisz chyba przytrzymać znowu? Albo trzy razy? Znaczy...
To wibruje. Ty, a jakby tego lizaka...
Czekaj, on nie chce przestać rapować.
A jakby tego lizaka rozmontować i mieć taki mini głośniczek?
A, dwa razy. No, ale to jest bateria, która się prawdopodobnie za jakiś czas skończy.
Czyli liże ołów.
Dobra.
5 na 10.
O, chcesz oceniać to w skali?
Tak.
A w jakiej... Ile dajesz punktów tym pałeczkom? Bo ja im daję 10.
Nie wiem, nie jadłam jeszcze nimi.
Ale zobacz, jakie są ładne i mają pokrowce. Dostaliśmy też od Maxa pałeczki. Już je kiedyś pokazywałem, ale
Bardzo ładne opakowanie mają.
te drugie są fajne, bo mają takie prążki na samym końcu. Musisz pokazać blisko do kamery, bo... No. Dobra, możemy zacząć od jakichś słodyczy, bo w zasadzie nie ma innej opcji, bo są jeszcze maseczki.
To dzisiaj nie skorzystamy.
Tak, odpalimy sobie serial i założymy maseczki.
Niestety.
Marcia lubi. Marcia czasem mi nakłada maseczki pod oczy, jak mówi, masz takie zmęczone oczy.
Dajcie znać, jaki serial aktualnie oglądacie.
O, właśnie. A my jaki oglądamy?
Zaczęliśmy Outlandera. Zaczęliśmy Lupina.
Otwieram to, czyli ja oglądałem, ostatnio oglądaliśmy filmy.
Co jeszcze oglądałeś? Aha, Ojca Chrzestnego oglądałeś.
I Ojca Chrzestnego 2, i Tenet, i Oppenheimera. Po latach oczekiwania w końcu obejrzałem z Marcią Tenet.
Bardzo fajne.
A w ten film jest taki, że jego...
O nie, ja wiem chyba, co to jest. Ja to widziałam. Ja to widziałam w internecie.
Fajne. Dobrze pachnie.
To jakby musisz dać drugą kamerę, bo to będzie szczegóły trzeba pokazywać. Ojejku. Dyziu, cześć.
Szczegóły. To dawaj tutaj. Ja pierdziu!
Dyziu, to nie jest stream, nie możesz tu przybywać. Nie możesz.
Dyzia, co to jest za skok orangutana? Co to jest za podskok bengalskiego kota?
Gdzieś czekam, aż zejdziesz. Dobra. W środku jest posypka i kulki i jakiś sosik, więc to są chyba lizaki, które można sobie samemu zrobić. Marcia w trakcie nagrywania zaczyna nagrywać drugi film.
Cześć.
<laughs> Podejrzewam, że to jest sam cukier. No dobra, czekaj. Jest jedna wykałaczka, więc będziemy musieli się...
A jeszcze sosik chyba trzeba dać.
Aha, bo jest jeszcze tutaj jedna...
To było coś takiego, że w jednym dajesz sobie te kuleczki. Tak naprawdę te kuleczki powinny być tu, tu powinna być posypka, tu powinien być sos, ale już trudno.
Może i racja.
Przeżyjemy, nie jesteśmy w Korei.
Tylko nie rozlej mi tego.
Ja już wiem, co musimy kiedyś razem nagrać.
To.
Pożyczysz mi stówę?
No. Łe, weź, ja tu patrzę na to i dosłownie czuję, jakie to jest słodkie.
To jest lizak w płynie.
Hoba, doba, hoda, hoba. Klikam. Widać to, czy mam przybliżyć do tej kamery? To normalnie jest jakiś syrop. Hop, siup. I... Marcia, próbujesz pierwsza.
Czemu ja?
A jeszcze włos kota? A próbujesz, pierwsza. Zobacz, jakiego ci wariata zrobiłem. Czy to nie był włos kota? Może to jest ciągniący się cukier. No dawaj! Bo ja jestem głodny, Marcia. Ja nie obiadu specjalnie nie jadłem, żeby jeść to. Teraz ja. To jest takie koreańskie Oreo, tylko że to nie jest ciastko, ale...
Nie, to nie jest Oreo. Nie.
Chodzi o to, że musisz sama zrobić. Tam też jest przekrój, przekuj, zamocz w mleku, zjedz, przekręć.
To jest guma rozpuszczalna.
A to można ją połknąć?
No, znaczy ja już połknęłam. Dobra, tylko strasznie słodkie. Na prezent dla dzieciaka fajne, ale tak na co dzień, żeby jeść, to szkoda zębów.
No. Teraz mamy... Zresztą, kurwa, nie wiem nawet, co to jest, bo nie umiem czytać po koreańsku. Ale jest jakiś kiwi. To jest jakaś żelka kiwi? No może, być może są żelki.
To jest chyba ten pudding taki typu mochi i w środku są pestki kiwi.
Tu jest żelka.
To może być to. Że w środku masz płynny musik, a dookoła jest galaretka.
To chyba są żelki z sokiem w środku. No, może tak być.
Czemu to wygląda, jakby było spleśniałe?
Nie, to są... A! Weź, jakiś ufoludek, kurwa, tu wyleciał. To są pestki kiwi. Czyli to jest żelka, w środku której są pestki kiwi. Ja to jem. Nie najgorsze. Nie jest aż tak słodkie jak to poprzednie. Spróbuj sobie. A ty już zjadłaś, okej. Dobre. Nie jest aż takie chamsko słodkie. Ja nie lubię aż takich słodkich rzeczy.
Dobra. A na ile te lizaki oceniasz?
Jakbym miał zjeść jednego, to smaczny. Ogólnie dałbym im 7. W smaku były bardzo dobre, ale chyba trochę za słodkie. Tym bym dał 7,5, 8. Bardziej cenię sobie taką niechamską słodycz.
Ja obydwa 6 na 10.
Coś surowa.
Nie.
Gra jest surowa jak sushi. Jakieś emoji? Cytryna? Namalowana. O, zobacz! Chyba tutaj można wylosować jakąś buźkę. Jest jakiś zestaw buziek, które można wylosować, ale w środku być może są trzy chyba. Chyba tak to wygląda. Czyli jest zestaw buziek, które można trafić. W środku są trzy i nie wiemy jakie. Uwaga, faktycznie są trzy.
Jakie jajeczka? Co? To trzeba przegryźć chyba, żeby emotka była.
Co? Aha!
Ale to jest twarde jak łamiszczenka.
One są puste. Nie mają twarzy. To może chodzi o to, że to jest...
O, ja wiem, co to jest! Dobrze powiedziałam, łamiszczenka. To trzeba lizać albo czekać, nie wiem, trzeba czekać, aż się rozpuści.
A każde jest takie samo, czy inne? Ja to gryzę.
Wiesz, jak to smakuje? Jak gumy kulki po terminie.
Czy twoje ma taki bardzo mało wyrazisty smak?
Jak...
Nie, jak przegryzłem, to czuć cytrynę.
Ale to jest ostre.
Jak ostre.
No ostre.
Moje jest słodkie.
Nie. Ale ty mi dałeś.
Chcesz się zamienić? Ostre? W sensie papryczka na przykład?
Mhm. No.
Serio? To może chodzi o to, że są losowe. I masz albo płacz, albo wąsy, albo język.
No kajen po prostu.
No nie.
A to jest guma.
Ja swoje przegryzłem. Moje było słodkie. To na pół?
Nie.
No może trafisz na fajne, może nie będzie dwóch ostrych. Ja przegryzę to i dam tobie drugą połowę.
Taka pomarańcza.
Chyba drugi raz to samo.
Ale gorzkie.
Gorzkie?
No.
Chyba kwaśne.
Mm-mm.
Masz covida? Chyba to samo jak środkowe smakowało. Podobnie. To było... Nie wierzę, że to jest ostry. Kurwa!
No.
To jakiś biały...
No nie jak pieprz sam.
Wiesz, czy mi się to kojarzy? Z tymi cukierkami Szok. Center Shock. Pamiętasz je?
Nie, szoki były dobre, a to smakuje jak papier.
Ale były też takie mocne... Weź.
3 na 10, ale pomysł fajny.
A daj mi też popić.
A proszę bardzo. Ja temu daję... Nie, te... Okej, ja daję 4, bo były dwa smaczne, jeden niesmaczny. Teraz otwieramy.
To jest chyba to samo.
A może być, bo tutaj jest podobna szata graficzna.
Tylko to jest dla niepoznaki kolorowe. To nas będzie palić, ale fiołkami.
Ale... O, bez kitu, bez kitu. To też są takie trzy kuleczki. Chyba tajemnicze, jeśli chodzi o smak. To dawaj, ty jedną, ja drugą.
Wiesz, jaki to jest smak? Gołębiego gówna. A ty co masz?
Kurwa, jakiś płyn do spryskiwaczy.
Powąchaj. Gówno gołębia na parapecie.
Ja wiem, jak gówno gołębie smakuje?
No tak jak pachnie.
Albo, Marcia, nie masz smaku, albo ja lubię gołębie gówno, bo to jest całkiem dobre.
No to nie ma smaku dla mnie.
Okej, temu daję <laughs> chyba to samo 4 na 10, bo to jest to samo, tylko że w innym kolorze. Tutaj są w ogóle takie, chyba to są śliwki.
A to nie są te jajka stare?
To jest dupa murzynki.
No.
Wieś jakieś śliwki chyba, które są po prostu, też nie wiem, czy one są nadziewane, czy to są prawdziwe śliwki.
Chyba że to jest te takie pasteryzowane.
Otwieram.
Weź to nad papierem może lepiej.
Ja już zacząłem śpiewać tę piosenkę z Bleacha, gdzie śpiewają murzynki.
Adaś.
Co?
Nie wolno tak mówić.
Przecież to nie jest obraźliwe. Ale dla pewności wypikam.
Konsystencja...
No, takiego świeżego stolca.
Jeszcze mokry.
Zaprezentuję to. Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej.
To wygląda jak coś, co by chodziło u mnie po pokoju, ja bym zawołała Adasia, żeby to zabrał.
Barcia, dobra, no to jemy, czy nie jemy? Umne.
Aż wypaliło dziurę w chusteczce.
<laughs> Ja dobra, ja zjem to z papierem. To jest jakiś chyba alkoholowy śliwek czekoladowy.
Ja nie mogę alkoholu pić.
Liżę to i mi to nie smakuje. Liżę to i się boję.
Albo to jest śliwka w czekoladzie, ale zamiast czekolady jest żelek czekoladowy.
Dobra. To chyba jakaś trufla?
<coughs> Grzyby.
<laughs> Poszła się zżygać. Dobra. <laughs> Czyli może to faktycznie była dupa murzynki. Weź, kurwa, teraz ja czuję ten smak. Dawaj mi żelka tego kiwi. Chcesz żelka kiwi? Na poprawę smaku? Namawiałem Marcię na to, żeby nagrać ten odcinek długie miesiące, a dzisiaj ona sama wyszła z tą propozycją i chyba już żałuje.
Jakbym wiedziała, że Korea tak smakuje,
Może to jest ta sama przypadłość, co wiesz, na przykład z Egiptem i klątwą faraona.
to bym nigdy z Polski nie wyjeżdżała.
Nie wiem, <laughs> Marcia, ostatnio byłaś w Pradze. To chyba jest liczi.
Lici. Lubię liczy.
Zobacz.
No. Oni zawsze robią takie obrazki, żeby owocek się uśmiechał. No nie?
Ta śliwka się nie uśmiechała. Ona się...
Nie, ta śliwka wyglądała, jakby była martwa od 3 lat. To chyba to samo, co...
Co to kiwi?
Tak. A gdzie jest mój patyczek?
Jaki patyczek? A to ty go gdzieś dałaś? A może ja ci go dałem tutaj?
Oj, no dobra. Weź go sobie.
No dobra. To takie też miękkie w dotyku i pomarszczone.
Jak ten! Gdzie on jest? Gdzie stoi jego czoło? Tam stoi Badibi.
Kto?
Badibi.
Teraz. Teraz robisz to specjalne.
Nie. No on miał takie moszny.
Mhm. No nawet kolor się zgadza. Ale dobre. Tamtej śliwce daję 1 na 10.
Nie, minus milion na 10.
A to jest całkiem smaczne. Porównałbym to do tego kiwi, ale smak jest trochę inny, no bo to inny owoc.
Ale trochę daje taką chemię.
No, wiadomo.
Jak takie perfumy od pani Kasi, która ma sklepik w jakimś magazynku.
No, to są takie perfumy kobiety w średnim wieku. To było całkiem w porządku, jak na to, co do tej pory mieliśmy. Marcia, tu jest sos jakiś. Nie wiem, czy się jego nie dodaje do tamtego kimchi, ale jest jeszcze coś. Nie wiedziałem, co to jest, myślałem, że to woda, ale...
Ja zgaduję, że to jest sake.
No bo zobacz. Jest napis fresh, jest kropla niebieska.
Jest żaba.
Żaba przecież pływa w wodzie, nie?
Kompot z żaby.
No ale Max napisał, że jest to chyba 14% alkohol? 16%. Nie chcę, żebyś próbowała, jak nie chcesz, ale ja mogę.
Ja nie mogę.
Się zastanawiam, czemu tutaj jest napisane 25 września 01. Czy to jest 24-letnia sake? Nie no, chyba nie mieli wtedy takich szat graficznych. No dobra, no to ja spróbuję.
A weź zobacz, czy to musi być na ciepło, czy na zimno.
Nie umiem czytać.
Mhm.
Otwieram.
No ale tu jest coś na czerwono napisane.
No to na ciepło. No dobra, spróbujmy. Dobrze, że wiem, że to jest chyba, tak mi się wydaje, no Max raczej by mnie nie okłamał, że to jest alkohol.
Ej, ten sos z tych gum to jest już taki prawie zastygnięty.
No dobra. Smakuje jak słaba wódka. W sensie słaba procentowo, bo jest ten sam posmak.
Dziewczyny.
Czuć, że jest to alkohol, nie ma żadnego konkretnego smaku. Jest taki posmak pieczenia, który masz przy piciu czystej wódki, ale jest to wyraźnie słabsze, więc nie trzeba tego popijać niczym. To nie jest mój smak, ja wolę...
A ty piłeś sakę z tatą?
No, no.
Moim? Podobne?
Nie, nie, nie.
<laughs>
To jest punkt następny dzisiejszego dnia, ale to już po nagrywaniu. Ja się zastanawiałem, mówiłem ci o tym, że myślałem, że to jest ten Finn z Czas na przygodę, no bo też ma taką buźkę, a to się okazało, że to jest sedes.
No, no.
Tylko że ja nie skojarzyłem, bo oni mają tutaj wycięcie, nie?
Ja lubię pluszaki.
Zostały tylko te rzeczy obiadowe, no i maseczki, ale to już chyba sobie zrobimy tak o, nie?
No.
To co z tych rzeczy było najlepsze? Chyba te żelki, albo te lizaki.
Ten gumolizak, bo fajne, ciekawa konsystencja, pomysłowe, fajne na prezent i tak naprawdę było najlepsze z tego wszystkiego.
Najsmaczniejsze.
Najsmaczniejsze. Taki był najmniej chemiczny smak i jakbym miała po coś lecieć do Korei, to bym tego szukała.
Może. Jakbyś to znalazła, to byś już wróciła do domu.
Nie, ale tak.
<laughs> Jeszcze magnes.
Ale no ogólnie spoko.
Dziękuję, Kokoszka, że ze mną tu ponagrywałaś.
Dziękuję za zaproszenie.
Tak, Marcia, masz do mnie trochę daleko, więc Marcia musiała się do mnie wystroić, zapisać mnie w terminarzyku, bo przecież tutaj z tamtego pokoju to jest daleko. Mam jeszcze jeden pomysł na film z tobą.
Ja też mam, ale musisz mi stówę pożyczyć.
A nie powiedziałaś mi w końcu, o co chodzi.
Nie powiem ci.
Widzowie jakiś czas temu chcieli, żebyśmy zagrali razem w Sparking Zero. To jest...
To chcieli jednak?
No jakiś czas temu już ten pomysł się pojawił.
Pisali pod jakimś filmem, że nie, że jestem stypiara, że nie. W końcu chcieli, czy nie?
Chcieli.
Okej.
Jeśli chcecie następny odcinek z Marcią, w którym gramy przeciwko sobie w Sparking Zero, albo jakiś inny pomysł. Marcia ma pomysł, tylko nie chce mi powiedzieć, bo musiałbym jej najpierw pożyczyć stówę. To możecie dać znać, albo na przykład coś, co kiedyś nagrywaliśmy w stylu, nie wiem, test zgodności, albo coś takiego. Taki content, powiedzmy, family friendly, nie Dragon Ballowym, albo w ogóle nie związany z anime.
Jak nie będziecie oglądać Adasia filmów i zostawiać mu komentarzy i łapek w górę, to do końca roku będę tutaj codziennie.
<laughs>
Więc wybierzcie mądrze.
A ja przyjdę i zjem wam obiad.
Ja jestem chora, ja nie mogę ten.
Byłoby...
Musicie mi pomóc. Musicie być tutaj dla Adasia.
Ja bym chętnie zjadł obiad, więc kończymy powoli. Kończymy, Marcia.
Idziemy jeść.
Dziękuję ci.
To co z tą stówą?
Musimy zrobić jeszcze miniaturkę.
Myślę, że się samo zrobiło.
Ja muszę, wiesz co musimy zrobić? Rasistowską miniaturkę.
Nie!
Trzymać?
Mogę być obrzydliwa?
Możesz. A załóż kapelusz Maximoto Kokołoto.
Jęcian!
Coś jeszcze do dodania? Ja za myszkę chciałem złapać. <laughs> Mówię, co jest? Czemu ta myszka nie działa? Dziękujemy za oglądanie. Marcia, czy chcesz Nie chcesz.
Nie.
Okej. No to zostawcie lajka.
I życzcie mi dużo zdrowia.
O, dla kokoszki.
To mi się bardzo, bardzo przyda. Nie możesz mi tak robić.
Bo się zżygasz?
Też. I pamiętajcie o łapce w górę, komentarzach, pamiętajcie o Kiku, bo Adaś ogląda fajne rzeczy, jest fajny, jest w ogóle...
No Bleach to tak, no okej.
Adaś jest w ogóle bardzo fajny, jest najlepszym streamerem na świecie, wygryzł mnie z branży w jeden dzień. Pamiętajcie o wspieraniu, pamiętajcie o live'ach z Dokana, gdzie on zawsze krzyczy, a ja siedzę w pokoju. I pamiętajcie o piosence Adasia, którą nagrał.
Bobka MZK, ja tylko montowałem.
A, no to tak. I myjcie kotki, kochajcie rączki i subskrybujcie go.
<laughs> Myjcie swoje kotki, żeby nie były brudne, tak jak nasze. Teraz skończymy nagranie i idziemy jeść mało i dyzie na drugie danie. Polejemy ich tym sosikiem.
I dziękujemy Maxowi za paczkę oczywiście.
Diana! O, no tak, tak.
O, tam się żegnamy, mamy tutaj wielkie podziękowania dla pana. Człowiek pojechał, poleciał i pojechał i pewnie płynął i latał i pewnie biegł też na coś, na inny kontynent, żebyśmy zjedli i film nagrali i żebym ja się pożygała.
Pewnie też jechał. Może i szedł. No.
Jakby wielkie gratulacje. Wpadajcie też do niego na kanał i ucałujcie go od nas. I on też ma kotki,
Ja tak sterczę <laughs> po prostu z dupą wypiętą. Już miałeś się kończyć to 5 minut temu.
więc jego kotki też możecie ucałować, umyć i w ogóle tarera. No, idziemy.
Pa, pa.
Pa!